Wracając do tematu układów w gitarach elektrycznych i znowu się bawimy gitarą typu Stratocaster. Tutaj już w przeciwieństwie do poprzedniego naszego shorta mamy typowy układ HSS, czyli normalny, duży, duży humbucker i dwa single. Znowu pięciopozycyjny przełącznik, jak widzicie tutaj znowu są te barwy tonów osobne. Czasami może się tak pojawić, że w takich układach również stosuje się po prostu dwie gałeczki. Wtedy ta gałeczka, jak mówiłem, jest troszkę odsunięta i ton jest tak zwanym master tonem, master, master, tak? Bardzo często takie instrumenty spotykamy. Jak mówiłem, bardzo często takie instrumenty posiadają również rozłączenie cewek i jest to jeden z najbardziej uniwersalnych układów, jakie w gitarach mogą wystąpić. Tu mamy pick-up do mocnego łojenia. Tutaj możemy sobie zrobić troszeczkę fajniejsze, czyste, czyste barwy, które ładnie się crunchują. Więcej treści gitarowych: gitarowamgla.pl, YouTube filmiki o gitarach, TikTok, Instagram i Facebook. Ksantypowy. Elo!